Dzień dobry Państwu, Kacper Maniura, telewizja ER. Znajdujemy się przed budynkiem Urzędu Miejskiego w Woźnikach, w którym w dniu dzisiejszym zostali powiadomieni o alarmie bombowym. Jednak czy informacja jest prawdziwa, nie jestem w stanie jak na razie określić. Będę się starał jak najbardziej dokładnie dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat. W celu potwierdzenia informacji o prawdopodobnym podłożeniu bomby zadzwoniliśmy do dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Lublińcu.
A, już sekunda. W sumie takich alarmów na terenie powiatu lublinieckiego było więcej. Zaraz, momencik. 12.
Mhm.
Także Woźniki, momencik, budynek sprawdzony, materiału wybuchowego nie ujawniono. Także alarm fałszywy.
Mhm.
W każdym przypadku praktycznie zostało nam jeszcze do sprawdzenia dwa obiekty.
Na terenie Woźnik czy na terenie Śląska?
Nie, na terenie powiatu lublinieckiego.
Aha, rozumiem.
W Woźnikach jest sprawdzony budynek urzędu i jest wszystko ok.
Mhm.
Zarządzono ewakuację, także no tak wstępnie mogę panu powiedzieć.
Mhm. No wie pan co, czy jest może już jakiś sprawca tego alarmu? Czy wiecie już może, kto był być może sprawcą tego fałszywego alarmu? Czy jest już coś więcej na ten temat?
No to takie wróżenie z fusów, nic nie powiem panu na ten temat. Sprawa na gorąco, także czynności w toku.
Aha.
O.
Mhm. Wie pan co, no chyba nie mam więcej pytań, więc dziękuję bardzo panu za rozmowę i pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dla telewizji ER, Kacper Maniura.